Dzisiaj odbyło się symboliczne wbicie łopaty budowy pierwszego etapu budowy mieszkań w ramach formuły M T B S.
Ważny dzień, ponieważ jest to dalszy rozwój naszej firmy, naszej spółki, bo my jesteśmy firmą, która niedługo będzie miała nawet już trzydzieści lat. A mamy dwa tysiące sto mieszkań na terenie siedmiu miast śląskich, ale też ważny dla Miasteczka Śląskiego, bo to jest taka pierwsza inwestycja mieszkaniowa od czasów, powiedzmy, kiedy budowano hutę cynku tutaj w miasteczku, stąd powstały te budynki koło nas.
Bo powiem, że obserwujemy na przestrzeni ostatniego roku właśnie zainteresowanie naszym miastem. No bo Miasteczko Śląskie to osiemdziesiąt procent lasów. Ludzie chcą łączyć właśnie no, funkcję mieszkalną, też tą funkcją wypoczynkową, rekreacyjną, chcą mieszkać w terenach zielonych.
Docelowo cały projekt to są cztery budynki, po piętnaście mieszkań każdy. Budynki są wyposażone w windy, czyli jest zapewniona pełna dostępność. W każdym budynku jest dla chętnych pięć miejsc postojowych w garażu podziemnym. Oczywiście są też komórki lokatorskie. No, teren będzie docelowo również takim mini placem zabaw, z taką częścią integracyjną dla e, mieszkańców tego osiedla, bo mm, widzimy, że takie coś jest, e, takie coś jest ważne.
Jest takie podekscytowanie i w ogóle super, że miasto inwestuje w takie projekty i że coś się dzieje. Także liczę na to, że szybko to pójdzie i się szybko będzie można wprowadzić. Kalendarz uruchamiamy dzisiaj, także będziemy skreślać i na bieżąco przyjeżdżać i oglądać, co się dzieje. Potem już kwestia kolorów <laughs> ścian, wybieranie mebli i się można wprowadzać.